Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo trzy. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić buildowi dla Wiza na podstawie nowego setu Tal Raszy. Będzie to build na G R czterdzieści plus. Popróbowałem sobie wszystkie umiejętności, popróbowałem sobie wszystkie ustawienia na Wizie i te mi najbardziej pasują, dają naprawdę spory, spory D P S i bardzo przyjemnie mi się na nich gra. Dobra, zacznijmy najpierw od gearu, pokażę Wam, jaki gear mam, a potem na samym końcu, jak pokażę cały build, zrobimy jeden G R czterdzieści jeden. Dobra, ogólnie gear jeszcze nie mam wymaksowany, muszę trochę pograć Wizem, ale już spokojnie robię naprawdę bardzo przyjemny D P S-ik. E, tutaj optymalnie by było, gdybym miał starożytny hełm, e, Tal Raszy, e, na maksa inteligencji, sześć szansy i Meteor piętnaście. No i dodatkowo jakieś resy by były też bardzo, bardzo dobre. E, tutaj tak jest inteligencja na maksa, witalność na maksa, szybkość ataku siedem i hydra piętnaście i obniża e, obrażenia od ataków e, na dystans. Bardzo, bardzo fajna by była taka, gdyby była starożytna, właśnie w tego typu konfiguracji. E, tutaj e, można mieć inne e, naramienniki. <coughs> Ogólnie chodzi o to, żeby były starożytne. Dobre są te z aktu pierwszego, bo dają nam jeszcze jakby taką jedną nieśmiertelność. W większości przypadków e, mamy darowane życie w momencie, kiedy nam e, coś się stanie. Dobra. No i tutaj ogólnie powinna być hydra, ale ja mam zamieć akurat, bo to jest od starego setu ptaka. E, ale tutaj powinna być hydra, zmniejszanie, jak najwięcej inteligencji, jak najwięcej witalności i tyle. Tutaj mam takie bardzo, bardzo ładne, wypasione rękawice. E, tutaj e, ja ogólnie postawiłem na D P S i na szybkość ataku, która jest potrzebna przy hydrze. Tak jak widzicie, praktycznie większość rzeczy na maksa, więc są bardzo, bardzo ładne. Tutaj następne legendarne, e, legendarny pas, też bardzo fajny, bardzo jestem z niego zadowolony. Spodenki jak na zwykłe całkiem niezłe, ale oczywiście chciałbym mieć tutaj starożytne. No i butki też jak na zwykłe całkiem ładne, tylko tutaj powinno być piętnaście do meteorów. Dobra, jak już lecimy z Tal Rashą, źródełko całkiem w porządku. Tutaj na maksa powinno być dwadzieścia pięć do meteorytów, dziesięć szansy i na maksa inteligencji, witalności. No i przede wszystkim trafienia krytyczne dają minimum musi być trzy albo cztery punkty mocy tajemnej. No i amulecik, ten już go mam od dość dawna, naprawdę jest bardzo, bardzo fajny. I oprócz tego, że mam obrażenia od ognia na maksa szansy i praktycznie na maksa obrażeń, to jeszcze mam obniża obrażenia od ataków na dystans o trzydzieści procent, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i co? Tutaj mam jedność całkiem ładną, powiedziałbym nawet bardzo ładną i najważniejsza rzecz, która będzie nam potrzebna na G R czterdzieści plus, jest to ring z poprzedniego sezonu Aureola Arlisy. I teraz tak, całkiem ładna, zobaczcie, bardzo ładna, powiedziałbym. Dodatkowo resy od ognia. <clears throat> I teraz tak, Twój pancerz lodu zmniejsza teraz obrażenia od ataków wręcz o pięćdziesiąt dwa procent i powoduje natychmiastowe rzucenie nowych mrozów za każdym razem, gdy otrzymasz obrażenia na poziomie dziesięć procent Twoich punktów życia. Bardzo fajne. W momencie, kiedy dostajemy bęcki bezpośrednio, fizyczne, to e, robimy nowe mrozu, stunuje to nam przeciwników i oprócz tego obniża obrażenia pięćdziesiąt dwa procent. Bardzo, bardzo, bardzo dużo to daje, naprawdę sporo. E, tutaj ostatnio mi wypadła wola Chantudo. E, chodzę z nią, bo naprawdę daje bardzo fajny D P S. D P S, tak jak widzicie, jest prawie perfekt. Naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Maksimum do mocy tajemnej. E, I oprócz tego mm, szybkość ataku. Bardzo, bardzo przyjemnie mi się gra tym. Ma jeden przecinek pięć. Tutaj ogólnie powinien być, e, powinna być ta broń, zaraz Wam pokażę. Niestety nadal nie mam starożytnej. Mężowy iskrownik też może być z D P S-em nawet do trzech tysięcy dwieście. E, atak speed jest też podobny, jeden pięć. E, I mm, co? Możemy postawić dwie hydry. Dwie hydry to e, nie to samo co jedna i wtedy z iskrownikiem, z wymaksowanym gearem na starożytnych itemkach myślę, że pięćdziesiątka bez większego problemu można atakować i przy którymś tam razie, bo pewnie nie za każdym razem, czasami wchodzi się na czterdzieści trzy, czterdzieści pięć i jest taka elita, która cię masakruje, nic nie możesz zrobić. Niektóre elity są przesadzone.
Dobra. Co jeszcze ciekawego? Czy już zobaczyliśmy cały gear? Chyba zobaczyliśmy cały gear. Mistrzostwo standardowo, szybkość ruchu, inteligencja. E, tutaj mam wszystko na maksa. Redukcja. Tutaj można zamienić na przykład, dać redukcję, a tutaj dać mniej, mniej szybkości ataku. E, tutaj tak jak widzicie. No i tutaj to najpierw, potem to, potem to, a na samym końcu to, więc tak wygląda. Eee, pa, pa, pa. Pokażę, jakie mam szczegóły. Możecie sobie spauzować. Szanse mam sześćdziesiąt dwa procent. E, obrażenia czterysta siedemdziesiąt pięć, więc całkiem ładnie. Reski bardzo ładne, zobaczcie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz umiejętności. E, tutaj mam e, porażenie z, e, jak to się nazywa, uderzenie błyskawicy. Jest to bardzo fajne. Bardzo szybko możemy ładować. Zobaczcie, jak szybko ładujemy sobie e, przebłyski e, przenikliwości. Bardzo, bardzo szybko. E, widziałem, że ludzie używają innych umiejętności, ale tak naprawdę wszystkie przetestowałem i ta, na tej mi się najbardziej plastycznie gra. Naprawdę, bo tutaj nie chodzi o to, jaki D P S, tylko o to, jak szybko możemy przebłyski sobie włączyć i żeby były obrażenia od błyskawic. Więc tym mi się najbardziej, najlepiej mi się gra. Potem mamy zamieć z zamrożeniem. Istnieje sto procent szansy na to, że wrogowie schwytani przez zamieć zostaną zamrożeni na dwie i pół sekundy. To jest must have na e, G R czterdzieści plus. Bardzo to pomaga, bo po prostu e, nie dostajemy obrażeń przede wszystkim. <clears throat> Teraz tak. Tutaj pancerz lodu ze względu na pierścień i oprócz tego mamy jeszcze krystalizację. Gdy zostajesz trafiony atakiem wręcz, otrzymujesz dwadzieścia procent premii do pancerza przez trzydzieści sekund. Efekt kumuluje się maksymalnie trzy razy. Więc tak naprawdę możemy mieć sześćdziesiąt procent do pancerza. To jest bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o przeżywalność. Tutaj ja preferuję chowańca. Niektórzy tutaj biorą czarną dziurę, ale chowaniec mi bardziej pasuje i oprócz tego jeszcze mamy dodatkowo cztery i pół punkta mocy tajemnej na sekundę. To bardzo, bardzo pomaga. No i oczywiście hydra z ognistą hydrą. To jest też must have. No i e, Zaklęta broń, która daje nam dwadzieścia procent do D P S-u z bronią mocy. No i tutaj, jeżeli chodzi o pasywki, wszystko jest nastawione pod D P S. E, tajemny generator, e, kiedy rzucasz zaklęcia wzorcowe, zyskujesz przebłyski przenikliwości. Kiedy zgromadzisz pięć przebłysków przenikliwości, następne zaklęcie niewzorcowe zadaje dodatkowo sześćdziesiąt procent obrażeń. Więc jak spada nam meteorycik czy cokolwiek innego, to mamy sześćdziesiąt procent więcej D P S-u. Bardzo proste. I oprócz tego, e, porażenie z, e, uderzeniem błyskawicy bardzo, bardzo szybko doprowadza do pięciu przebłysków. Tutaj mamy jeszcze, e, pasywkę Zimna Krew. Tak naprawdę to jest dziesięć procent D P S-u z wszystkiego, bo cały czas używamy zamieci, e, która nam stunuje, zamraża i wtedy dziesięć procent więcej zadajemy z wszystkich źródeł obrażeń. Tutaj krucha potęga, piętnaście procent do D P S-u, to wiadomo. No i potęga żywiołów dwadzieścia procent do D P S-u, więc spokojnie. E, przeżywalność jest bardzo ładna. Zobaczycie na G R-ku. I co? Dobra. To by było tyle, drodzy Państwo. D P S dwa miliony pięćset, od ognia trzy i pół miliona, ale to jest o wiele, o wiele więcej w czasie rozgrywki. Dobra, słuchajcie, lecimy zrobić G R czterdzieści jeden.
Dowiedź, żeś godzien swego dziedzictwa.
I zaczynamy. E, ogólnie wcześniej nagrałem już, e, ten G R czterdzieści jeden. E, już zaraz powiem Wam czemu. E, wybrałem konkretnie ten G R z tego powodu, że mm, tutaj będzie widać, e, oprócz tego jak działa ten build, będzie widać jeszcze jak, e, jest dobry pod względem przeżywalności ze względu na pierścień i, e, cały build. Naprawdę trafiły mi się bardzo, bardzo nieprzyjemne elity i bardzo nieprzyjemni, e, przeciwnicy, bardzo nieprzyjemne mopki.
Nie mam dość tajemnej mocy.
E, może nie zrobię tego, e, tej szczelinki czterdzieści jeden w szybkim, w dobrym czasie, bo to będzie ponad dziesięć minut mi to zajmie, ale zobaczycie, e, jak wygląda przeżywalność.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy. Dopiero się rozgrzewa.
Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo paskudne mopki mi się trafiły. Oprócz tego, e, było ich niezbyt wiele
Potrzebuję tajemnej mocy.
i było dość mało elit. Ale jest ciekawy, pod względem trudności jest naprawdę ciekawy. Gdybym taki rifcik dostał, e, na czterdziestym piątym, ósmym, e, poziomie trudności G R-u, to na pewno bym od razu bym wyszedł.
Tego nie było w planie, co? Wrogowie są silni, lecz ja nigdy się nie poddam.
Były oski, no wszystko, wszystko było.
Bardzo, bardzo nieprzyjemne. No i dobra, może trochę powiem na temat buildu.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Tak jak widzicie, podstawą tego buildu jest deszczyk, który nam zamraża przeciwników, stunuje nam ich na dwie sekundy.
Odzyskałem zdrowie.
Naprawdę to świetnie, świetnie działa.
Śmiesz mnie atakować?
Jest to, jest to podstawa wszystkich buildów, a te buildy troszeczkę różnią się od siebie. Ten, który wybrałem, wydaje mi się, że najlepiej się nim gra, najprzyjemniej. Mi przynajmniej sprawiał on najwięcej przyjemności i najłatwiej mi się nim grało. Jest taki plastyczny, że tak powiem.
Do piachu!
Same błyskawice bardzo szybko działają, tak jak mówiłem już przy opisie buildu. Bardzo szybko możemy wbić pięć poziomów i wtedy spadający na przykład meteor, czy, czy deszczyk, czy jakiekolwiek inne obrażenia, które robimy,
Jak ci się to podoba?
mają dodatkowo sześćdziesiąt procent D P S-u, a to jest bardzo duży boost do D P S-u, jak widzicie. Oprócz tego e, dużą przeżywalność nam daje pierścień, bo nie dość, że pięćdziesiąt parę procent obrażeń fizycznych nam niweluje, to jeszcze oprócz tego w momencie, kiedy dostajemy obrażenia fizyczne, to wytwarza się nowa mrozu, która zamraża przeciwników. Więc powiem Wam w ten sposób. Ogólnie to jest G R czterdzieści jeden, a ja sobie chodzę jak na G R trzydzieści. Pod względem przeżywalności jest wielka, wielka różnica. Na tym buildzie dzisiaj bodajże zrobiłem G R czterdzieści cztery naprawdę w dobrym czasie, w zbliżonym czasie, szczerze mówiąc, do, do czasu przejścia tej czterdziestki jedynki.
Nie można mnie powstrzymać.
Wszystko zależy od tego, ile jest mobów, jakie są moby i ile jest elit. Tutaj, tak jak widzicie, nie wiem, czy do tej pory była jedna elita, no, fatalne jest to pod tym względem, ale są, że tak powiem, mocni i trudni przeciwnicy. Dlatego zdecydowałem się na zostawienie akurat tego G R-u dla Was, żebyście mogli zobaczyć. Patrzcie, co się dzieje.
Jak ci się to podoba?
Naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemni e, przeciwnicy. A ja jestem w środku. Jestem w środku i tak naprawdę mało co mi się dzieje. Cały czas we mnie napierdzielają.
Muszę się uleczyć!
Meteory, wszystko, wszystko, wszystko co najgorsze. Są ci przeciwnicy, którzy strzelają z takich strzałek, naprawdę to boli. Oprócz tego są jeszcze przeciwnicy, którzy skaczą. No, wszystko, wszystko co najlepsze.
Śmiesz mnie atakować?
I zero elit. <laughs> Zobaczcie już, idę którąś tam minutę i nie ma praktycznie elit. No i dobra. E, ogólnie zadajemy obrażenia e, z ognia, to jest hydra. O, patrzcie, jest pierwsza elita dopiero. Zobaczcie, jak szybciutko dam radę ją rozwalić. Oczywiście muszę się cofać.
Tutaj już jest troszeczkę gorzej, bo w momencie... O, widzieliście, już jest po elicie. E, ogień to jest hydra, deszczyk to jest zimno, błyskawice zadają nam obrażenia z podstawowego skilla.
Muszę się uleczyć!
E, no i oczywiście e, mamy mm, ogień, zimno, błyskawice i e, z mocy tajemnej spada mm, e, nam e, meteoryt w momencie, kiedy chowaniec wypuszcza e, swoją satelitkę, nie wiem, zadaje obrażenia.
Śmiesz mnie atakować?
E, I oprócz tego, zobaczcie, w większości przypadków nie mam problemu z odnawieniem się mocy tajemnej, między innymi też przez chowańca, który daje mi cztery i pół procent obrażeń.
Tego nie było w planie, co?
Kurde, mało, mało elit, powoli to idzie. E, przeważnie e, tak, taką szylinkę czterdzieści jeden czterdzieści dwa robię w połowie czasu, więc to jest sześć siedem minut w momencie, kiedy naprawdę jest więcej elit, więcej przeciwników i może nie są aż tacy fatalni jak tym razem. Proszę bardzo. D P S, szczerze mówiąc, trudno mi jest powiedzieć, jaki jest. E, musielibyście z-, zaobserwować, jakie są kryty. Wydaje mi się, że widziałem najwyższy kryt po miliard dwieście, jak spadnie meteoryt od, e, ognia.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Myślę, że całkiem, całkiem przyjemny.
Spodziewałem się czegoś więcej.
I przeżywalność naprawdę jak na Wiza jest to bardzo, bardzo przyjemne. Na pewno można by zrobić większy D P S w momencie, kiedy byśmy zmienili jeden z kamieni. Oprócz tego moglibyśmy jeszcze wziąć dwa pierścienie, które by nam dodały jeszcze praktycznie sto procent D P S-u, ale wtedy przeżywalność by nie była taka duża, byśmy byli bardziej papierowi, więc, e, wydaje mi się, że opłaca się jednak wziąć jedność plus dodatkowo pierścień, który da nam większe resy.
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Patrzcie, kurde, gdybym...
Mocarny przeciwnik.
E, bijemy naprawdę bardzo ładnie. Gdybym, kurczę, e, był bez tych dwóch pierścieni, już bym nie żył.
Dopiero się rozgrzewam.
Bez dwóch zdań. Okej, tarcza. Szczerze mówiąc, nam niepotrzebna jest, ale co tam. Wszystko bardzo, bardzo ładnie, szybko idzie. Przeważnie jak gramy w teamie, tak jak mówiłem, e, mm, robimy trzydzieści pięć, a potem czterdzieści pięć, e, gierek i naprawdę bardzo szybko to leci. E, bardzo miło. No i nareszcie wychodzimy z tego kawałka G R U. I tutaj już wszystko pójdzie o wiele, o wiele szybciej. Patrzcie, jak się na mnie rzucili. Już tutaj powinienem normalnie paść jak betka. A to przeżyje. Ups, niechcąco.
Dobra. Tutaj, szczerze mówiąc, elita mi pomoże, bo mnie przerzuci. Chciałem dodać, że tutaj przy tym buildzie nie mam żadnej nieśmiertelności.
Zostałem uleczony.
Ani jednej. Patrzcie, jak Nowa Mrozu działa. Tutaj ogólnie są dwie elity. Tak, jak tam nie było elit, to tutaj będzie ich do pełna. Bardzo szybko już teraz skończymy. Potrwa to dosłownie, nie wiem, z dwie minutki może jeszcze. Świetnie, świetnie. Yy, ogólnie gierki czterdzieści, czterdzieści trzy śmiga się bez większego problemu. Yy, chodzi mi o, o, o czas. Czas jest wtedy o wiele, o wiele lepszy.
Jak ci się to podoba?
No. Pięknie. Bardzo, bardzo mi się podoba ten build, jest naprawdę świetny. A jeżeli chodzi o umiejętności podstawowe, tak jak mówiłem, e, testowałem praktycznie wszystkie skille. Najczęściej używanym skillem, jeżeli chodzi o błyskawicę podstawowym, jest skill, który mm, pozwala nam e, na mm, odnawianie się mocy tajemnej przy każdym trafieniu jeden punkt, ale biorąc pod uwagę, że mam chowańca, który mi regeneruje i odpowiednie źródło, które mi regeneruje moc tajemną, jak zadaję obrażenia, nie mam takiej potrzeby.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Więc świetnie, świetnie to działa. I tak jak Wam powiem, ogólnie mm, troszeczkę przeżywalności tracę przez to, że nie mam teleportacji, ale za to mogę mieć większy D P S. W momencie, kiedy bym szedł na wyższe, e, na wyższy poziom trudności, zmieniłbym po prostu, e, pasywki na większą przeżywalność i wtedy troszeczkę bym miał mniejszy D P S, dłużej bym bił, ale, e, za to bym miał lepszą przeżywalność. I tak do końca na wysokich G R-ach nie jest tak bardzo potrzebny teleport.
Do piachu!
Ogólnie przyzwyczailiśmy się do tego, bo byliśmy zdani na ten teleport. Zawsze to dawało nam więcej przeżywalności. W tym momencie, kiedy mamy pierścień, kiedy mamy set Tal Rashy, nie jest to takie bardzo potrzebne.
Strażnik szczeliny tu jest.
Oj, strażnika. W trzy sekundy rozwalę. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Jak mi pancerz rośnie o sześćdziesiąt procent. No, przeżywalność w tym momencie przy takiej konfiguracji jest bardzo, bardzo fajna.
Udało ci się, Nefalemie.
Tak jak mówiłem, no słaby czas, jedenaście i pół minuty, ale nie sugerujcie się tym, bo był fatalny, fatalny, e, G R, ale przynajmniej zobaczyliście, jak mocny jest, e, ten build, jeżeli chodzi o przeżywalność.
Nazywam się Ursz. Spójrzmy na ten klejnot.
Dobra, zobaczmy, co tutaj wypadło. Jakieś, jakieś siareczki. I co? Pamiętajcie, żeby ocenić, dajcie lajka, zawsze to cieszy mnie, motywuje do dalszej pracy dla Was.
I będziemy powoli kończyć. Hmm, nawet starożytna, ale się nie przyda. No dobra. Okej. dwa i pół miliona D P S. Przypuszczam, że od ognia o wiele, o wiele więcej. Szczerze mówiąc, trudno mi jest powiedzieć ile, ale na pewno sporo, bo dobrze bije. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Piękne dzięki.
Zobaczymy się później.
Zobaczymy się później.
Do zobaczenia.
Pa, pa i cześć. Do zobaczenia. Hej.